Zły doktor Plama postanowił zniszczyć ludzkość, pozbawiając ją powietrza. W tym celu zaplanował zbudowanie ogromnych podziemnych zbiorników o pionowych ścianach, do których pod wpływem grawitacji uciekłoby powietrze. Zakładając, że głębokość takiego zbiornika to D, a jego strop jest bardzo cienki, wyznacz, jaka część całkowitej powierzchni Ziemi powinna stanowić powierzchnię dna zbiornika, aby ten niecny plan został spełniony. Przyjmij, że powietrze w zbiorniku ma stałą temperaturę równą trzystu kelwinom, a doktor Plama będzie zadowolony, jeśli, jeśli ciśnienie na powierzchni Ziemi spadnie do jednej dziesiątej atmosfery. Przyjmij, że przyspieszenie grawitacyjne w ramach rozważanych tutaj odległości od środka Ziemi jest stałe i wynosi dziewięć osiemdziesiąt jeden. Przyjmij też, że Ziemia przed wykopaniem zbiorników jest kulą i pomiń problem składowania wydobytej przy budowie Ziemi, być może zostałaby ona wystrzelona w przestrzeń kosmiczną. Uwzględnij, że przy stałej temperaturze T gęstość gazu ρ o masie molowej M znajdującego się w stałym polu grawitacyjnym o natężeniu G zależy od wysokości zgodnie ze wzorem ρ to się równa ρ zero razy E do M G Z na R T. To jest wzór, na, wzór barometryczny, gdzie R to jest stała gazowa osiem trzydzieści jeden Joule na Kelvin. Przy takiej zależności masy słupa gazu o wysokości od Z jeden do Z dwa oraz o polu powierzchni S będzie równa, i tutaj mamy kolejny wzorek. Przyjmij, że masa molowa powietrza M jest znana i wynosi tyle, ile podano w treści zadania. Zacznijmy od wypisania wzorów z treści zadania, prawdopodobnie będą nam do czegoś potrzebne, i od przygotowania rysunku. Rysunek w chwili początkowej, czyli w chwili przed wybudowaniem zbiorników na powietrze, jest bardzo prosty. Będzie to po prostu Ziemia i na jej powierzchni będziemy mieli ciśnienie atmosferyczne P zero. Natomiast po wybudowaniu zbiorników z gazem sytuacja nam się odrobinkę skomplikuje. Teraz będziemy mieli kulę z wydrążoną dziurą o polu powierzchni małe s oraz o głębokości d. Na powierzchni Ziemi będzie panowało ciśnienie P dziesiątych. Aby się za coś zaczepić w tym zadaniu, żeby móc je rozpocząć, pomyślmy sobie o masie powietrza, masie atmosfery. Ta masa przecież nie może się zmienić przed i po wykopaniu dziury. Na początku cała masa znajdowała się normalnie, tak jak to zwykle bywa, dookoła powierzchni, dookoła powierzchni Ziemi, otaczała kulę ziemską. Natomiast po wykopaniu dziury tylko jedna dziesiąta tej masy znajdowała się dookoła powierzchni Ziemi, natomiast dziewięćdziesiąt procent masy znajdowało się w dziurze. Oznaczmy sobie te masy. Przez M atmosfery nazwiemy sobie całą masę atmosfery Ziemi i wyrażenie na tą masę będziemy w stanie znaleźć bardzo łatwo z definicji ciśnienia. Ciśnienie to jest siła nacisku na powierzchnię podzielić na tą powierzchnię, więc mamy tutaj ładną relację zawierającą masę atmosfery. Po wykopaniu dziury ciśnienie na powierzchni jest dziesięć razy mniejsze. Z tej samej definicji ciśnienia zapiszemy, że P zero dziesiątych to się równa M up razy G na S, gdzie M up oznacza masę powietrza, która nie wleciała do dziury, czyli dalej znajduje się dookoła naszej planety. M D z kolei oznacza masę powietrza, która wleciała do dziury. Z wyznaczeniem M D będzie odrobinę ciężej. Natomiast wzór z treści zadania powinien nam pomóc w wyznaczeniu tej wielkości. Masę atmosfery oraz masę atmosfery pozostającej po, ponad dziurą po przeprowadzeniu procesu zagłady ludzkości możemy sobie wyznaczyć tutaj w taki sposób. Natomiast M D będziemy w stanie zapisać jako masa słupa powietrza o polu powierzchni małe s i o wysokości zaczynającej się od minus d i kończącej się na zerze. Czyli tutaj wysokości z liczymy od powierzchni Ziemi. Czyli na powierzchni Ziemi mamy zero, na dnie naszego zbiornika mamy minus d. Jeżeli wstawimy sobie to minus d i zero do wzoru wskazanego w treści zadania, to dostaniemy takie wyrażenie. Jest ono nieco ładniejsze, natomiast szybko możemy zwrócić uwagę na pewien problem. Zawiera rho zero. Nie znamy gęstości powietrza na powierzchni Ziemi, zwłaszcza że ciśnienie atmosferyczne jest dziesięć razy mniejsze niż normalnie. Jeżeli jednak założymy, że powietrze jest ga- gazem doskonałym, to będziemy w stanie dosyć łatwo wyznaczyć sobie tą gęstość z bardzo znanego przekształcenia. Wyobraźmy sobie, że bierzemy jakiś malutki kawałek atmosfery, na przykład tą żółtą kuleczkę zaznaczoną na rysunku. Skoro ona jest gazem doskonałym, to możemy zapisać ciśnienie panujące w tej kuleczce razy objętość kuleczki równa się ilości moli gazu wewnątrz takiej kuleczki razy R razy temperatura. Ilość moli możemy zapisać jako masę powietrza znajdującego się w tym zbiorniku, w tej, kul- w tej kuleczce, podzielić na masę molową powietrza. Teraz, jeżeli pomnożymy obie strony przez masę molową i podzielimy przez V, to efektywnie zamienimy M i V miejscami i dostaniemy masę przez objętość, czyli definicję gęstości. Teraz możemy ją sobie wyznaczyć i dowiadujemy się, że gęstość gazu doskonałego może być zapisana jako ciśnienie razy masa molowa podzielić na R T. Teraz, jeżeli sobie wstawimy za ciśnienie jedną dziesiątą ciśnienia atmosferycznego, tego standardowego ciśnienia, ciśnienia atmosferycznego, dostajemy wyrażenie na rho zero. Dostajemy wyrażenie, które możemy wstawić do wzoru na M D. I kiedy to zrobimy, zobaczymy, że skracają nam się, skraca nam się całkiem sporo literek. Pozbędziemy się R T z licznika i z mianownika oraz masy molowej, czyli sześć literek jest załatwionych. I wyrażenie na M D przyjmuje taką postać. Przypomnę, że to wyrażenie staraliśmy się znaleźć, aby skorzystać z zasady zachowania masy. Zasady zachowania, która mówi, że masa całej atmosfery będzie równa masie powietrza w dziurze oraz masie powietrza poza dziurą. M atmosferyczne i M up, czyli masę powietrza pozostającego ponad dziurą, wyznaczyliśmy sobie z definicji ciśnienia. To było tutaj dosyć proste zadanie. I teraz te cztery równania będą stanowiły dla nas układ równań, który doprowadzi nas do ostatecznego wyniku. Także wstawmy sobie wyrażenie na M D, M up oraz M atmosferyczne do wzorku na zasadę, zasadę zachowania masy i zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Od razu pierwsze, co nam się rzuci w oczy, widzimy, że P zero występuje w każdym wyrażeniu, więc możemy je skrócić. Podobnie będzie z G, No i możemy pomnożyć obie strony równania przez dziesięć. Dzięki temu pozbędziemy się ułamków i skończymy z takim wyrażeniem. dziesięć S, dziesięć powierzchni Ziemi to się równa powierzchnia Ziemi plus powierzchnia dziury razy jakiś tam nawias. Samo się prosi, żeby odjąć S od obu stron i otrzymać takie wyrażenie. No i teraz wyznaczenie stosunku powierzchni dziury do Ziemi staje się banalnie proste. Ten stosunek przyjmuje taką postać. Dla danych z treści zadania ten stosunek wyniesie około pięć przecinek dwadzieścia trzy procent. To jest zaskakująco mały wynik, prawda? Podsumujmy, co musieliśmy wiedzieć, aby dojść do tego wyniku. Oczywiście musieliśmy znać wzory z treści zadania, one się tam pojawiły nie bez powodu. Ponadto skorzystaliśmy z definicji ciśnienia, czyli ciśnienie to jest siła nacisku przez pole powierzchni. Ponadto wyprowadziliśmy sobie wzór na gęstość gazu doskonałego. I na koniec, najważniejsze, skorzystaliśmy z zasady zachowania masy. Bez tego nie bylibyśmy w stanie rozwiązać tego zadania. I to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę.